Ok. Raz, dwa, trzy, klik. Ok. To usynchronizowałem dźwięk, ponieważ jest to pierwszy film, który próbuję nagrywać, dając live commentary. <laughs> Komentarz na żywo. Trochę się pobawiłem z tym. Mam podłączone teraz dwie karty dźwiękowe do komputera i zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie spodziewajcie się, że zrobię Lets Play Harvest Moona, to po prostu tak, tak uruchomiłem, żeby sprawdzić, jak to wszystko będzie działać. Dobra. Zacznijmy. Huhu, mam nadzieję, że będzie działać. A oto i nasz bohater. Dobra, zaczynamy. Nie będę tłumaczyć, nie będę czytać, ponieważ to jest po prostu test i tyle. Nasz bohater wygląda trochę jak z Pokemonów. Główny. Coś mamy z tyłu napisane na czapeczce. Nie za bardzo widzę. Nie wiem, w którą stronę mam się patrzeć. Czy mam patrzeć na monitor, czy na ekran P S P. Zastanawiam się jeszcze nad tym, jak w ogóle to wszystko poustawiać. Na razie siedzę w bardzo niewygodnej pozycji i po prostu jestem podekscytowany, że cokolwiek udało mi się ustawić. Z samymi ustawieniami bawiłem się, ja wiem, z godzinę. Ale musiałem odpocząć trochę od nauki na maturę. Ileż można kuć, prawda? A tak bardzo chciałem zrobić, żeby to było na live, ponieważ nadchodzący Lets Play God of War jakoś nie, nie chciałem robić post commentary, czyli nagra-, nagrywania komentarza już po nagraniu filmu, ponieważ w tej grze akurat będzie się chyba liczyło moje emocje, to jak czuję, że zabijam, ciacham i w ogóle jak ginę. Tak więc trochę miałoby się z celem, gdybym komentował w stylu i tak, tu skoczyłem, tu zabiłem, och, ale piękna akcja. Jakoś mi się to nie podoba w taki sposób. Tak więc postaram się, żeby to jakoś poustawiać jeszcze do końca. I chyba będę patrzeć na monitor, bo wtedy mogę mówić wprost do mikrofonu. Ale jestem przyzwyczajony patrzeć na P S P. Dobra, jeszcze to poustawiamy jakoś. Zostawcie, co wy macie jakieś może spostrzeżenia. Jak to wyjdzie, zobaczymy.
Mam jeszcze jedną niespodziankę. Kolejny let's play będzie też wymagał ode mnie właśnie live commentary. Ale to, jak mówiłem, niespodzianki się nie można zdradzić. Niech niespodzianka zostanie, pozostanie niespodzianką. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Come on, come on, come on. Tak, usłyszycie mnie dlatego bardzo w bardziej rzeczywistej formie. Już nie nagrywając po filmie, tylko w trakcie. Dobra, nazwijmy się Dupa. Tak, jestem pewny. <laughs> Tak jak kolega mój kiedyś nazwał się w Pataponach. Uwaga, niecenzuralne słowo nadchodzi za trzy, dwa, jeden. Chuj. I wtedy patapony, prawda, radośnie krzyczały na niego: och, lordzie chuj, jesteś naszym zbawicielem, chuj. Co trochę nas rozbawiło, zwłaszcza że byliśmy lekko wcięci. Nazwa farmy. <laughs> Za... Dupie. Tak, dupa mieszka na zadupiu. Coś jeszcze mogę nazwać? Jak wam się spodoba Harvest Moon, to może zrobimy let's play, ale to jak już to side, taki poboczny. To jest zbyt nudna gra, żeby robić let's play tylko o niej. Nie każdy chce patrzeć, jak się hoduje, prawda, rzepy albo ogórki. Ciekawe, czy w ogóle ruszę z game... O, chciałem powiedzieć, że nie ruszę z gameplayem. Możemy cokolwiek zrobić? Nie. Kamerę obrócić... O, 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 chwila. E, tools. Ho. <laughs> No, dawaj. Wygląda ciekawie. Jak byłem młodszy, to dużo grałem na wersję na Game Boy Advance wraz z kolegami. Się chwaliliśmy, kto ma ile pieniędzy i kto którą dziewczynę poderwał. No wiem, że się zmęczyłeś, no. Okej, ruszamy dalej. Jak otworzyłem to menu? O, jest. Items. Mam nasiona? Potato seeds.
Ciekawe, ile mam nasion. Jak na razie jest w porządku. O, już się skończyły nasiona. Pewnie się, żebym zrobił mały kwadrat. A, tak się mówi. No, jakie kamerę obróciłem? A, trójkącik. No dobra, w porządku. Na razie zostawmy to. Zobaczmy, co jest poza naszą farmą. <clears throat> To chyba dalej nasza farma jest. No pewnie. O, tak na wszelki zaraz zrobimy jeszcze jedną synchronizację dźwięku. Uwaga. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć. Pyk! Dobra. Jak już to na to pyk. Będzie synchro. Co tu za psofa? O, dupka. Pewnie można ją poderwać. Chociaż taka mało animowata. Tamte wszystkie miały jakieś... Chociaż nie, nie miały właściwie różowych włosów żadne chyba. Już nie pamiętam, tyle czasu to było temu. To komentarz chyba będzie zbyt cichy moim zdaniem tym razem, no ale zobaczymy. Bo się patrzę w dół, a mikrofon mam tak jakby przystawiony do twarzy, no ale nie do końca. Halo, halo. Halo, halo. Przydałby się jakiś jeszcze guzik do sprintu. A co mam? Aha, tu jest kamera. No tak, mogli to jakoś inaczej rozplanować. Na strzałkach no, kierunkowych jest kamera, a ja steruję analogiem w tym momencie. Zjedzmy to. O, jakiś żarłok jestem. Młotek nie mam? Nie, nie mogę nic zrobić. Muszę coś pewnie sobie kupić, zrobić albo wymyślić, stworzyć, wyczarować. Czuję się zwycięski. O! I na tym pięknym widoku zakończymy chyba już ten... to moje pitolenie. <laughs> Tak, no to jak widzicie, coś tam się technicznie ruszyłem. Naprawdę ustawienie jest cholernie dziwne, bo mam mikrofon podłączony do karty Creative'u. Output, czyli line out, głośniki mam podłączone pod no, yy, kartę dźwiękową zintegrowaną, a P S P jest podłączone pod wejście line in na karcie zintegrowanej. Nagrywam w taki sposób, że HyperCam nagrywa mi dźwięk z, z głośników, a w głośnikach leci mi teraz line in, czyli HyperCam nagrywa dźwięk z P S P, a w Audacity, Auda, Audacity się mówi chyba tak, Audacity, ten program nagrywa mi tylko dźwięk z mikrofonu. W ogóle czary mary dla mnie kiedyś. Dzisiaj siedziałem z dwadzieścia minut pod biurkiem i czterdzieści minut nad biurkiem, ale skończyłem. Teraz wracam do lektur szkolnych. No ale lepsze lektury niż wzory, bo z wzorami będę się jutro męczyć. Trudno, zdamy będzie wolne. Yeah. Spodziewajcie się więcej let's play, bo teraz będę miał długie wakacje. Także będzie zajebiście. Na razie. Okej, teraz nagrywam już po nagraniu tego filmu, który właśnie zobaczyliście. Sprawdziłem, że dźwięk jest w miarę spoko, spoko jakości. Audacity naprawdę może nieźle wzmocnić dźwięk. A dodatkowo jeszcze, jak usłyszeliście, w tam moment, w momentach ciszy nie było żadnego szumu, także mogę usunąć szum. Mi się wydaje, że już coraz lepiej jest jakościowo z dźwiękiem i z obrazem. Powiedzcie mi, co myślicie. Na razie.